Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie zdrapeczkę koralowa. Mam tutaj trzy kolory zdrapki koralowej i zobaczymy, co tutaj kryje się w środku, czy będzie jakaś wygrana. 200 tysięcy do wygrania, to jest nagroda główna. Więc no zaczynamy. Pamiętajcie, trzymajcie kciuki i zostawcie łapkę w górę. Zdrapeczki mam z numerami, jeszcze pokażę z jakimi numerami. Mam 15, 16, 17. Trzy różne kolory. Mamy 20 stopni wygranej, także no coś powinno wpaść, nie? Chyba rzadko która zdrapka daje aż tyle stopni wygranej. Zaczynamy od 15. Od 15 sobie zaczniemy. I co my tutaj mamy? Motyl. Motyl, motyl. Motyl. Szukamy motyla. Motyl. Tu jest motyl. Tu mamy jednego motylka. Nie, drugi motylek jeszcze jest tu. To jest właśnie ta zdrapka, jest taka czasochłonna, to w sam raz do tak zwanej kawki. Co my tu dalej mamy? Dalej mamy syrena. Syrenę, gdzie jest syrena? Słuchajcie, gdzie jest syrena? Kto widzi syrenę? Jest syrena. Tutaj dwie są syreny. Dwie syreny, jeszcze jakaś będzie więcej? Nie, nie ma. No to jedziemy dalej. Co dalej jest? Dalej jest krab. Krab jest tutaj. Jeszcze gdzieś? Czy jeszcze gdzieś jest? Nie widzę. Nie, jest tutaj. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o warstwę ścieralną, no w miarę schodzi dobrze. Skrzynia, tak? Skrzynia. Ktoś widział skrzynię? Gdzieś musi być. Jest tutaj. Jest tutaj skrzynia. Dalej mamy torba. Torba na zakupy jest tutaj. Jeszcze gdzieś jest torba. Tu jest torba. Ok. I tu. Idziemy dalej. Shorty. Słuchajcie, shorty. A shorty są tu. Tu nie ma, tu nie ma. I tu. Bawimy się dalej. Co tam dalej mamy?
Troja. Troja. Czy ja gdzieś to widziałem? Tu jest. Tylko jedna pozycja. Jedziemy dalej. Kokos. Kokos jest tutaj. Kokos jest tutaj i tu. Dwa kokosy. Jedziemy dalej. Słońce. Mamy słoneczko. Mamy słoneczko. Jeszcze gdzieś jest słoneczko. Tu jest słoneczko. Tak. Bawimy się dalej. Rozgwiazda. Rozgwiazda. Mamy. Jeszcze gdzieś? Pewnie nie. Dalej mamy koło ratunkowe. Chciałem powiedzieć koło zapasowe. Koło ratunkowe jest tutaj. I tu. Mamy dwa koła. O, dwa koła, fajna wygrana, nie? Co dalej? Meduza. Nie ma meduzy, nie ma meduzy. Meduza. Jest jeszcze jedna tutaj. Dobra, to jedziemy dalej. Kotwica. Mamy kotwicę. I tu. Kapelusz. Jest kapelusz. Gdzieś jest jeszcze jeden. Nie dostrzegam. Co dalej mamy? Wulkan. <coughs> Przepraszam. Wulkan. Ktoś widział wulkan? A jest jeszcze torba niedodrapana. Wulkan. Jak ten wulkan wygląda? Tu jest wulkan. Jeden wulkan. Maska. Maska. Tu jest maska. Tu jest meduza jeszcze niedodrapana. Więcej maski nie ma. Przynajmniej ja nie dostrzegam. Co dalej? Ośmiornica. Tu jest ośmiornica. Jeszcze gdzieś tu jest ośmiornica. Ok. I nie ma więcej. Wodolot. Jest tu.
Dalej mamy płetwy. Tu. Jeszcze gdzieś są płetwy. Tu są klapki. To nie ma więcej. I co tu jest? Neptun. Neptun. Neptun, Neptun. Gdzieś go widziałem. Gdzieś tu jest Neptun. Ktoś widział? Ja go gdzieś widziałem, ale nie pamiętam gdzie. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Kapelusz był, nie? Był. Neptun. Tu jest Neptun. No to czyli mamy, zobaczcie, na sam koniec ułożyła nam się linia. Ułożyła nam się linia, jest 10 zł. 10 zł. Sprawdzimy sobie kontrolne. P, P, P. 3 razy P. Ułożyła nam się linia 10 zł, bo piłki nie było. No to dobra, tu jest dycha. Jedziemy dalej. Szesnastka w takim razie. Szesnastkę jedziemy. Co tam mamy w tej szesnastce? Syrenę. Syrena. Gdzieś ty jest. Gdzieś ty jest, kobito. Syrena. No tu jest. Okej. Dalej mamy shorty. Tu są shorty. I gdzieś są jeszcze shorty. Wygląda na to, że nie. Idziemy dalej. Aparat. Tu nie ma, tu nie ma. Aparat, aparat. Tu jest aparat. I tu jest aparat. Deska. Deska. Tu jest deska. Więcej desek nie ma. Co dalej? Cytryna. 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 Jeszcze gdzieś jest cytryna, tu jest cytryna. I tu są dwie. Tak. Dalej mamy palmę. Palma jest tutaj. Palma jest tutaj. Jedna palma tylko. Czyli palma mi nie odbije. Słońce. Słońce jest słońce. I tu jest słońce. Dalej mamy parasol. Parasol. Tu jest parasol.
Jeszcze gdzieś? Nie widzę. Dalej mamy kostium. Jest tutaj kostium. Jeszcze jest tu jeden. I tu jest jeszcze jeden. I to już wszystko. Jedziemy dalej. To tam dalej. Kokos. Tu nie ma kokosa, tu nie ma kokosa. Tu też, tu jest jeden kokos. I tu jest jeden kokos. Więcej kokosów nie ma. Dalej mamy płetwy. Tu nie ma. Tu też nie ma. Tu nie ma. Tu są płetwy. I tu są płetwy. Dalej mamy skrzynia. Skrzynia jest tutaj. Skrzynia jest tutaj. Więcej skrzyń nie ma. Meduza. Nie ma meduzy, nie ma meduzy. Nie ma meduzy. Też nie ma meduzy. Tu jest meduza na dole. Tu jest jedna meduza. Co dalej? Ośmiorniczka. No to tutaj jest ośmiorniczka. Tu jest ośmiorniczka. I więcej nie, jeszcze jest tu jedna. I słuchajcie, tu mam jeszcze syrenę niedodrapaną. Znalazłem. Motyl. Motyl. Tu nie ma motyla. Też nie ma. I tu też nie ma. A co dalej? Perła. Perła. Tu jest perła. Jedna perła tylko. W całej zdrapce. Co tam dalej mamy? Neptun. Neptun. Tu jest małpa. Gdzie jest ten Neptun? On gdzieś tu był. Tu jest Neptun. Neptun. Tylko jeden Neptun. Dobra. Co dalej? Leżak. Tu jest leżak. Tu nie ma, tu nie ma. I tu też nie ma. Krab. Tu jest krab. Tu jest krab. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma i tutaj też nie ma. I to co dalej? Koło. Koło ratunkowe. Tu mamy koło. I tu mamy koło. No ale wygląda na to, że nic nam się tutaj nie ułożyło, żadna linia, nie? No nie, sprawdzimy kontrolne.
No nie. Kontrolne potwierdzają to. Jest pustak. Ok, i ostatnia kolorowa. Kokos. Kokos jest tutaj. Kokos jest tutaj. Tutaj. No są te kokosy. Ciekawy jestem. Na razie tak, na 30 zł dycha jest z powrotem. Kwiat. Kwiat. Tu jest kwiat. Jeszcze tu jest kwiat. I więcej kwiatów nie widzę. Co dalej? Rekin. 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 Gdzie jest rekin? Tu jest rekin. Jeszcze gdzieś? Nie. To dobrze. Meduza. Tu jest meduza. Meduza, meduza. Meduza. Tu jest. Dobrze, to jedziemy dalej. Co dalej? Krab. Krab. Tu jest krab. Tu jest krab. I więcej nie ma. Dalej mamy klapki. Tu są płetwy. Tu są klapki. Dwa razy. Tu nie ma. I tu też nie ma. Ostatnia pozycja to jest ośmiorniczka. Tu jest ośmiorniczka. Tu też jest ośmiorniczka. I tutaj nie ma ośmiorniczki. Dobra, jedziemy dalej. Płetwy. Płetwy są tutaj. Czy tutaj gdzieś są też płetwy? Nie widzę. Nie widzę. Dobra. Motyl. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Bawimy się dalej. Ananas. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest ananas jeden i ananas drugi. Co dalej? Syrena. Syrenę mamy. Gdzie jest ta syrena? Tu jest syrena. Jeszcze gdzieś jedną widziałem. Tu jest. I więcej już nie ma syrenki.
Kto dalej? Księżyc. Jest księżyc. Tu nie ma księżyca. Tu jest księżyc. O, tak. Kapelusz. Kapelusz. Jeden kapelusz, drugi kapelusz. Jeszcze dziś jest kapelusz. Nie ma kapelusza więcej. Co dalej? Wiadro. Wiadro. Tu jest wiadro. Jedno wiaderko w całej zdrapce. Delfin. Jest delfin. Jest delfin. Jeszcze gdzieś nie ma. Nie, jest tu. Jest tu. Co tam dalej? Chata. Chata wuja Toma, jak to mówią. Taki film, nie? Chata wuja Toma. Gdzie jest chata? To jest skrzynia. Kto widzi chatę? Chata, chata, chata. Tu jest chata. Tu jest chata. Co dalej? Cytrynka. Cytrynka jest tutaj. Jest tutaj cytrynka jedna. Dalej mamy torba. Tu jest torba. Więcej nie jest jeszcze jedna tu. Tak. Kolejny symbol, parasol. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Parasol. Jest tutaj parasol. I ostatnia pozycja. Arbuz. Arbuz. No i dobra, podsumowanie w takim razie, bo tutaj nic nie widzę, żeby nam się ułożyło. Nie ma całej linii, tutaj też nie widzę. Bo tak, no shortów nie było, shortów nie było, samolotu też nie było. Kontrolne R. No, kontrolne potwierdzają trzy inne kontrolne. Także na wydane 30 zł udało się odzyskać 10. Zdrapka jako taka, mówię, 20 stopni wygranych. Zapowiada się ciekawie. Napiszcie w komentarzu, ile zdrapek żeście kupili i ile żeście wygrali. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Na razie, cześć.